Chwała Tobie, Słowo Boże. Chwała Tobie, Słowo Boże. Pan mówi, nie chcę śmierci grzesznika, lecz pragnę, aby się nawrócił i miał życie. Chwała Tobie, Słowo Boże.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus przemówił do faryzeuszów tymi słowami: Ja jestem światłością świata. Kto idzie za mną, nie będzie chodził w ciemności, lecz będzie miał światło życia. Rzekli do niego faryzeusze: Ty sam o sobie wydajesz świadectwo, świadectwo twoje nie jest prawdziwe. W odpowiedzi rzekł do nich Jezus: Nawet jeżeli ja sam o sobie wydaję świadectwo, świadectwo moje jest prawdziwe, bo wiem, skąd przyszedłem i dokąd idę. Wy zaś nie wiecie, ani skąd przychodzę, ani dokąd idę. Wy wydajecie sąd według zasad tylko ludzkich. Ja nie sądzę nikogo. A jeśli nawet będę sądził, to sąd mój jest prawdziwy, ponieważ ja nie jestem sam, lecz ja i ten, który mnie posłał. Także w waszym prawie jest napisane, że świadectwo dwóch ludzi jest prawdziwe. Oto ja sam wydaję świadectwo o sobie samym oraz świadczy o mnie Ojciec, który mnie posłał. Na to mu powiedzieli: Gdzie jest twój Ojciec? Jezus odpowiedział: Nie znacie ani mnie, ani Ojca mego. Gdybyście mnie poznali, poznalibyście i Ojca mego. Słowa te wypowiedział przy skarbcu, kiedy uczył w świątyni. Mimo to nikt go nie pojmał, gdyż godzina jego jeszcze nie nadeszła. Oto słowo Pańskie.
Właściwe słowo rekolekcyjne, moje rekolekcyjne świadectwo to właściwie będzie po mszy. Teraz tylko dwa słowa komentarza do tej dzisiejszej Ewangelii. Gdyby wczoraj nie była czytana Ewangelia o kobiecie przyłapanej na cudzołóstwie, którą przyprowadzono do Pana Jezusa z zamiarem ukamienowania jej, <clears throat> to byłaby ona czytana dziś. I pierwsze czytanie o ocaleniu Zuzanny właśnie jest dobrane do tej Ewangelii o ocaleniu kobiety przyłapanej na cudzołóstwie. I warto zestawić te dwie historie, ale zestawiając od razu zwrócić uwagę na to, że Daniel ocala życie kobiety niewinnej, a Jezus robi coś, co jest nawet dziś dla wielu z nas niepojęte, niezrozumiałe, złe. Ocala życie kobiety winnej, nie pytając jej o żal za grzechy, o wolę poprawy. Ta dzisiejsza Ewangelia jest ciągiem dalszym. Wczorajsza skończyła się na wersecie jedenastym ósmego rozdziału Ewangelii Jana. Dzisiejsza zaczyna się od wersetu dwunastego. I tu padają słowa, które myślę, że są jakimś nawiązaniem do tego wydarzenia z ową kobietą przyłapaną na cudzołóstwie. Pan Jezus mówi: ja nie sądzę nikogo. Kiedyś będę sądził. Chociaż w innym miejscu, w czasie spotkania z Nikodemem, Pan Jezus mówi: tak, jestem sędzią, ale właściwie ja was nie będę sądził. Sądzić was będzie wasz własny grzech. Dając do zrozumienia, że On jest sędzią w zupełnie innym znaczeniu niż, niż my to sobie wyobrażamy. On jest sędzią w zupełnie innym znaczeniu niż my tutaj używamy tego słowa na tym świecie.
Jest sędzią, który przede wszystkim bierze na siebie karę nam należną. Już choćby sam ten fakt pokazuje, jak innym sędzią jest Pan Jezus. Do jak innych treści powinniśmy sięgnąć, zna- innego znaczenia słowa sędzia, kiedy mówimy o Chrystusie jako tym, który sądzi. Ale Pan Jezus mówi, ja nie sądzę nikogo. Moi drodzy, zadajmy sobie pytanie, a ile w nas jest tej postawy? Jak często osądzamy sami siebie, drugiego człowieka? Czyż to nie jest czasem nawet jakaś taka, taka pasja, takie główne zajęcie? Takie coś, co nas wręcz napędza z treścią życia. Osądzić każdego. To znaczy włożyć go w jakąś szufladkę. Iluż katolików oburzyło się, kiedy papież Franciszek powiedział, że on nie zamierza osądzać homoseksualistów, nawet jeśli żyją ze sobą, grzeszą. Jeżeli Chrystus nie sądzi nikogo, czy my mamy jakiekolwiek do tego prawo?